Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skins, a dzisiaj mamy 13,5 tysiąca. No i dzisiaj będziemy otwierać sobie skrzyneczki normalne, CS-owe. No i będziemy tak otwierać wszystkie skrzyneczki, póki nie trafimy kosy. Jak z Recoila nie trafi się, no to z Fractura, jak nie z Fractura, to z Rewolucji i tak dalej, i tak dalej, ale do Weapona. No mam nadzieję, że szybko nam dość siądzie, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie, 2,10 na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, gift cardy, SMS-y oraz inne. Jak płacacie, dostajecie też tokeny, które możecie wykorzystać w Secrets of Anubis. No i co, zapraszam do giveaway darmowy, daily, do daily, żeby dołączyć 2 dolki wpłacamy, no i możecie dołączyć do daily. No i co, możecie do Daily Case'a skorzystać, wejść sobie, skorzystać z Daily Case'a co 24 godziny, darmowy skinek, za darmo. No i na dole social case, CS2, Discord, Facebook, Instagram, Case. Także co, lecimy, 13,5 tysiąca. Duża suma, lecimy od Recoila. Po 3, na szybkim modzie, no i lecimy, piłujemy, póki nie trafimy kosy jakiejkolwiek. Mam nadzieję, że dość szybko pójdzie. No okej. No, recoilek za bardzo nie oddaje, widzę. Dzisiaj nam recoil nie oddaje. Jeszcze z 3 razy. Raz. Dwa. O, widzieliśmy złoty. I 3. Nie ma. No to lecimy z kolejną skrzynką. Jaka jest Fracture? 3 od razu. Fast mode, lecimy. Widziałem złote u góry. Jezu, Złote było i się zmyło. Come on.
Dobra, ostatnie trzy. To jest paranoja. Ruch. Rewolucja. Lecimy z rewolucją. Było złoto po środku. Było, ale się zmyło. Standardowo. Ech. Aha. Dobra, trzy jeszcze, bo ta skrzynia. Co? To okej. Nie no, ta skrzynia to leci ze mną w kulki. Danger Zone. Kolejna skrzynka. Spoko, że tam siadł ten kałach headshot, ale bruch i tak nie ma złotego. A złoto to tak latają, że to jest hit. A WP Neo Noir, nie. No. Nie, może na slow-mo, co? Siądzie. Nie. Jeszcze ze dwa razy zakręćmy. Ja. Kolejna. Kilowat. Lecimy z kilowatem. Come on.
O, come on. Gold item. No. Widziałem te złote. O, Jawbreaker, spoko, że ty lecisz, no ale bruch. Jest! Kukri! Jest Kukri! Mamy! Kukri StatTrak Minimal Wear 2700. Plus. Jeszcze może? Ja chcę Kukri jeszcze jednego. XD. Kilowacik fajnie oddał. Zarąbiście wręcz. Dobra, ostatnie zakręcenie, dobra. Także co? To było na tyle. Wbijajcie w giveaway. Korzystajcie z eventu, daily case'a, social case'ów. No i co? Od recoila aż do kilowata otwieraliśmy, <laughs> dopiero w kilowacie poszło. No, mogło szybciej, mogło o wiele później, ale i tak dobrze. Także co, to było tyle. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie, grajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.